Cześć. Co taki zszokowany jesteś, co, gościu? Siema, zaprosili mnie na kabaret, ale okazuje się, że prawdopodobnie to nie jest taki kabaret, o jakim myślałem i to ja będę grał w nim główną rolę. To tak jakby opowiadali historię jakiegoś człowieka i ja jestem tym człowiekiem. Zrozumieliście tak cokolwiek z tego, co powiedziałem? Ja też kompletnie nie. Polecił rozestępny jest Disowskyy i tak, to jest kabaret, kabarecik.
Śmieszne rzeczy.
Przerażająca podłoga i prawdopodobnie drzwi, za którymi kryje się niebezpieczeństwo. To jest szybki, jednostrzałowy horrorek, jeżeli chcecie więcej takich jak ten, to koniecznie dajcie mi znać łapą w górę, dobijacie do 10 tysięcy i lecimy. A jak dobijecie do 12, to w najbliższy weekend lecimy z trzema szybkimi grami, oczywiście z małym bonusem. Jednak tak, zobaczmy, co mamy za tymi drzwiami, bo chyba nic. Po prostu nas tak ustawiło tyłem do miejsca, w którym prawdopodobnie coś jest. No ale chodźmy. Dostałem zaproszenie na kabaret, no to w końcu jak to ma być? To ja jestem tym bohaterem kabaretu? O mnie jest ta historia. <laughs> Dzień dobry. Wszedłem na kabaret. Ładny obraz. Pentagram, oczy, ręce. Czy one coś mogą symbolizować? Może symbolizuje wyjście jakiegoś demona. Dużo karteczek, jakiś wierszyk. O! Musimy być gotowi. Ciekawe na co? Na wyjście czegoś? Znowu coś o oczach, jakaś wymiana. Prawdopodobnie mamy tutaj do czynienia z jakimś rytuałem, który my będziemy musieli odprawić. Tylko pytanie, co mamy zrobić z tym? Cześć, tutaj da się to jakoś nakręcić, bo to... Nie, płyta potrzebna, dobra. Myślałem, o, jest płyta. Super. Easy. O, jest oko. A to nie to chyba, to nie dla mnie. Jakaś wiedźma narysowana? I kolejne oko. O! Chyba zaczął się kabarecik. 7 artystów zaginionych. Grupa 7 artystów została zgłoszona jako zaginieni po tym, jak zniknęli 2 tygodnie temu, a po sprawdzeniu ich pokoju hotelowego na wakacjach. Argus Hotel jest bardzo popularny ze względu na swoje dekoracje. I w ostatnim czasie było już tutaj parę zaginięć. Co jest fajnego w siedzeniu samemu w pokoju? A kto powiedział, że siedzę tutaj sam? Już po pół godziny szukania. On pomógł mi zobaczyć. A, to oko. Halo?
Open the door.
FBI? Już?
To był bardzo nieprzyjemny dźwięk, ale jednocześnie bardzo satysfakcjonujący. Prawdopodobnie ktoś mi pomógł i otworzył te drzwi. Czy to jest piętro 94? Ding dong. O! Przyzwoita winda i coś do poczytania. Chodź, posłuchać muzyki. No to jedziemy. To wygląda jak jakiś rytuał. O tym właśnie mówiłem, coś wychodzi z tego oka. Albo do oka wchodzi. Nie wiadomo. A co tam się dzieje? To wygląda jak jakaś światłość, jakbyśmy zostali właśnie wciągnięci do czegoś, do czego nie powinniśmy. Nie podoba mi się to, co tam widziałem, że są szpary. O! Ej, całkiem ładna tapeta. Trzeba przyznać. Bóg widzenia. O! Naprawdę, jeżeli chodzi o te dekoracje, to w tym hotelu są takie całkiem fajne. Zamknięte, otwarte, otwarte, zamknięte. Znaczy włączone, wyłączone. Po pierwsze musimy zobaczyć coś, tak? Lost Sacrifice. Aha, czyli jeżeli się zgubimy, musimy poświęcić oko, żeby się odnaleźć? Jak mam poświęcić swoje oko? A jest opcja, żebym nie poświęcał swojego oka? Mam dziwne wrażenie, że <laughs> nic się nie da zrobić. A, tu po drodze coś było. A, czyli on światła po prostu wyłączy i będziemy musieli wziąć klucz. Albo i nie. Tylko o co z tym chodzi, z tymi oczyma tutaj? Patrzcie, są? O, i tutaj jest. Tutaj jest coś, co powinniśmy zrobić. A! Do tego. Do tego. Co tu się dzieje? I teraz do tego. Bingo. Dzisiaj witam w dziwnej gierce. Myślałem, że gierka, którą na jutro nagrałem, była dziwna. Tu widzę, że powtarzamy to wszystko. To jest basen? Tak, to tylko zwykły basen, Przemek. O co ci chodzi? O, kolejna karteczka. Znowu coś z okiem? Demony nie ubierają się na biało. Wiecie co?
Ta czerwona czcionka tak jakby podpowiada nam, że jednak ubierają, ale... Nie wiem. Zobaczmy. Co się stanie, jak zrobię to? Wyłączyłem basen. Kabaret. O! Troszkę pogmatwane to wszystko, bo żeby zdobyć bilet na zwykły kabaret, musimy się tak namęczyć. Fujka, nienawidzę tych okien. Z tego zrobionych, z tych takich kafelek okiennych. Jest dziwne. Ale ta kamera nam pozwoli coś zobaczyć. <laughs> Czy to jest takie ogromne, czy to jednak nie jest szybki horrorek? To jest bilet na kabaret. Ciekawe, jaki dzisiaj mamy bilet? O! To jest oko. Chyba w środku faktycznie zaczyna się kabaret. Sam tak naprawdę nie wiem, co się tutaj dzieje. Po prostu przyszliśmy na kabaret, ale okazuje się, że nie wszystko jest takie, jak moglibyśmy przewidzieć. I zobaczcie, co za oszukaństwo. Mamy to włączone, a oczka zginęły. Czy jak pokażę bilet odpowiedniej osobie, to czy przynajmniej będę mógł tam uczestniczyć w tym zacnym wydarzeniu? Czy może faktycznie zostanę poświęcony? A może zobaczymy prawdę? <laughs> Sam nie wiem, co tu się dzieje. Najgorsze jest to, że nie ma żadnego potwora jeszcze, nie? A my się przestraszyliśmy drzwi. Nie mam bladego pojęcia, kiedy spodziewać się czegokolwiek. Teraz zacząłem, że to jest słońce w ogóle. Ej, tym razem się nie ruszam. Nie mogę nic zrobić. Widzicie? Czy mi się zdaje, czy winda się zmieniła? Dzień dobry, ponownie. Jaka cisza. Życie jest kabaretem, stary kumplu. Chodź na kabaret. O co z tym kabaretem chodzi? To jest... O, mamy to czytać wszystko po kolei? Przepraszam, że tak wolno się obracam, ale sami wiecie, jak to jest. To jest coś otwartego? Czy mi się wydawało? To jest odliczanie! Dobra, chyba czas minął.
To jest jakiś długi labirynt. Ja już wiem, co się święci tutaj. Ej, te drzwi są jasne. A może ja mam otworzyć któreś z tych drzwi? Ej, no nie, no czemu labirynt? Serio? Ze wszystkich rzeczy, które mogłyby tutaj być, akurat labirynt. Fenomenalnie. Ojej. Co tutaj się dzieje? Cześć. Co taki zszokowany jesteś, co, gościu? <laughs> Widzę cię. <laughs> On nie ma oczka chyba. Chyba on nas nie widzi, ale sprawdzimy, czy ma włosy w nosie. Pozamykali się wszyscy, obrazili się, bo chciałem im sprawdzić nosy. Ach, mam złe przeczucia. Ale usiądźmy sobie, które miejsce nasze? Mamy własne miejsce gdzieś? Dobra, to chodźmy, mamy w pierwszym rzędzie. To tak jak mówiłem, ja jestem kabareciku, głównym bohaterem. O! Myślałem przez chwilę, że znowu zaczynamy od tego samego. I wpadliśmy w pętlę. Ale te twarze były całkiem dobre. Trypofobia. Welcome. O! Dziękuję. Dziękuję. Mam nadzieję, że to nie jest to słynne klaskanie, za które YouTube zdejmuje filmy. <laughs> To był kabaret. Śmieszny kabaret. Bardzo śmieszny kabaret. Koniec żartu? <laughs> Taki krótszy film na rozluźnienie, ponieważ wkrótce trzeba będzie zabrać się za Evil Nun na hardzie. Mam nadzieję, że się spodobało. Widzimy się kolejnym razem. Pou i cześć!